Oficjalnego otwarcia dokona pani rektor Katarzyna Dziubalska-Kołaczyk, która reprezentuje jej magnificencję rektor panią profesor Bogumiłę Kaniewską. Dziękuję, że wśród nas jest pani profesor Hanna Suchocka i pani dyrektor, która złożyła ten urząd nie tak dawno, pani profesor Anna Grzegorczyk. Ale to powitanie i podziękowanie jest tym bardziej uzasadnione, że idea tej konferencji, postawienia problemu migracji jest zasługą pani premier. Jest wynikiem naszych dyskusji i to, co w postaci zagajenia mogliście Państwo znaleźć na stronie uniwersytetu, na stronie Centrum Badań imienia Edyty Stein. Staraliśmy się być bardzo zwięźli, ale jest wynikiem bardzo poważnej narady, aby otworzyć szeroko wrota na badania interdyscyplinarne. Jesteśmy bowiem w takiej chwili, gdzie problematyka migracyjna jest i będzie. W ciągu ostatnich piętnastu lat od konferencji, którą miałem przyjemność organizować w Akademii Artes Liberales, suma literatury się, jeśli powiem, potroiła, to za mało. To zainteresowanie jest ogromne, lepsze, gorsze. Powstają prace bardzo gruntowne, z dobrymi ujęciami statystycznymi. Tym trzeba dość dalece ufać. Powstają opisy poszczególnych przypadków, które stara się uogólnić. W mojej ocenie są bezwartościowe. Powstają filmy mądre i niemądre. Powstają oceny tych filmów, też mądre i niemądre. A więc jesteśmy w jakimś y, świecie informacyjnego szumu. Do tego katalogu, patrząc teraz na księdza doktora, mogę wspomnieć, jest oświadczenie przecież Episkopatu Polski w sprawie migracji i są pojedyncze głosy biskupów, bardzo różne. A więc jest jakaś bitwa, jakieś zmaganie o wypracowanie pewnej postawy, oceny. I uniwersytet nie powinien się uchylać od uczestniczenia w tym, w tym procesie. Bardzo więc się cieszę. Witam już teraz in gremio członków zarządu, Rady Naukowej, Centrum Badań Edyty Stein i wszystkich Państwa, którzy znaleźliście czas, aby w naszych obradach dzisiaj uczestniczyć. Proszę panią rektor o oficjalne otwarcie tej konferencji.
Dziękuję bardzo, panie profesorze, drogi kolego. Chyba blisko siedzieliśmy, będąc dziekanami w sali Senatu. Szanowni Państwo, szanowna pani premier, szanowny panie prezesie, pani prodziekano Uniwersytetu Medycznego, wszyscy szanowni goście i oczywiście panie dyrektorze w tej roli tutaj. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Cieszę się, że mogę dziś zastąpić rektorkę, panią profesor Kaniewską, na konferencji, ogólnopolskiej konferencji naukowej organizowanej przez Centrum Badań imienia Edyty Stein naszego Uniwersytetu, Katedrę Nauk Społecznych i Humanistycznych Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu i Uniwersytecki Szpital Kliniczny w Poznaniu. Pierwsza myśl to bardzo cieszy, że to jest właśnie konferencja organizowana w takiej szerokiej współpracy. To bardzo dobra kontynuacja tradycji współpracy i kolejna, kolejna właśnie edycja współpracy również z Uniwersytetem Medycznym. Również, również chciałabym powiedzieć, że nazwa konferencji, Fenomen migracji między ksenofobią a filoksenią, no, jest bliski wszystkim ludziom, którzy dbają o szeroko pojętą humanistykę, ale chciałabym z Państwem się podzielić kilkoma refleksjami, które mnie nawiedziły, czytając tak zwane założenia ideowe konferencji, które otrzymałam od pana profesora. Pierwsza rzecz to w, w tytule mamy dwa słowa, ksenofobia i filoksenia, i podczas gdy słowo ksenofobia jest często używane, jakby wydaje się być znane, to słowo filoksenia niekoniecznie. To była pierwsza moja taka jakby naiwna obserwacja, ale chyba wskazuje na stan rzeczy, mocno mi się wydaje, bo gdy zacytujemy dokładnie definicję tych słów, ksenofobia z greckiego ksenos, obcy, phobos, strach, czyli strach przed obcym, postawa lęku, niechęci lub wrogości wobec ludzi uznawanych za obcych kulturowo, etnicznie lub narodowo. Często wiąże się z, to, to z uprzedzeniami, stereotypami i dyskryminacją. Te wszystkie słowa, one występują w naszym dialogu społecznym, ale, ale wciąż jak gdyby walczymy z przejawami tychże właśnie. Natomiast filoksenia, filoksenia, miłość do obcych, oczywiście odwrotnie, postawa życzliwości, gościnności, otwartości wobec osób obcego pochodzenia, kultur czy narodowości, oznacza pozytywne nastawienie do innych, gotowość do pomocy, akceptacji. To takie piękne na razie ciągle jeszcze marzenie, ale mam nadzieję, że, że na tyle, ile możemy, realizujemy je, choćby organizując nasze konferencje i pokazując właśnie filoksenię z naszej strony.
Natomiast chciałabym też nawiązać do językoznawstwa, ponieważ jestem językoznawczynią i interesuję się typologią językową, interesuję się wymieraniem języków, tym, że języków jest siedem tysięcy, w tej chwili dwieście jeden, ostatnie naliczenie, natomiast wiemy też, że w przeciągu około stu lat wyginie dziewięćdziesiąt procent, w co trudno uwierzyć zwykle słuchaczom, gdy to mówię. Ale też słuchacze czasem, czasem zapytują, no tak, ale po co nam tyle języków? No i tutaj właśnie się zbliżamy do sedna, że się zbliżamy do siebie w tej tematyce tej konferencji i, do, i, i, i zagadnieniom, które językoznawstwo bada, bo chodzi tu o równość i różnorodność językową. Bo przecież również pan profesor zacytował Greków jako tych, którzy byli kulturalni, a reszta to barbarzyńcy. I rzeczywiście pamiętam z mojego czytania różnych źródeł, że barbarzyńcy to byli ci, którzy nie znają, nie Grecy, nie znający Greki. A w tej chwili można powiedzieć, że ci barbarzyńcy to ci, co nie znają angielskiego. Czyli mamy lingua franca, który być może jest groźny. No i oczywiście prowadzi to często do eliminacji grup etnicznych, religijnych i językowych, taka dominacja językowa. Także chciałam Państwa zapewnić, że językoznawstwo jest tutaj również w, w, w gronie osób jakby sprzyjających filoksenii. I jeszcze jedna rzecz, już nie będę państw, już nie będę przedłużać, ale takie refleksje jakby nieodparcie mnie naszły. Państwo wspominają, znaczy pan profesor w tym zagajeniu wspomina sztuczną inteligencję. I jest takie zdanie ostatnie, że zagrożenie tworzy dla, no generalnie dla normalności ludzkości. Czyli odnosi się do obawy, że algorytmy sztucznej inteligencji mogą wzmacniać nieludzkie lub szkodliwe zachowania. I cóż zrobiłam? Zapytałam się czata, co o tym myśli. Po prostu. I teraz Państwu przeczytam. Czat twierdzi, że mogą wzmacniać nieludzkie lub szkodliwe zachowania, jeśli są źle zaprojektowane, niewłaściwie trenowane albo używane bez nadzoru. Z perspektywy A I mogę powiedzieć, mówi czat. To zdanie dotyka realnego problemu. Algorytmy mogą nieświadomie powielać uprzedzenia obecne w danych treningowych lub w działaniach użytkowników. Jeśli nie ma mechanizmów kontroli, mogą wzmacniać uprzedzenia, polaryzację czy agresję. Po drugie, A I sama z siebie nie podpowiada złych zachowań. Mówi czat, nie mam własnych intencji ani emocji, działam wyłącznie według danych, zasad bezpieczeństwa i sposobu użycia przez człowieka. Ryzyko pojawia się wtedy, gdy system jest źle nadzorowany, używa nieprzefiltrowanych danych, brakuje zasad etycznych lub kontroli, brak, y, ktoś celowo wykorzystuje A I do manipulacji.
Odpowiedzialność zatem leży po stronie ludzi. To projektanci, instytucje i użytkownicy muszą dbać o to, by A I wzmacniała wartości humanistyczne, a nie uprzedzenia. Sens tego zdania zatem jest ostrzegawczy według czata, nie katastroficzny. Dobrze, że w dyskusjach o ksenofobii pojawia się refleksja nad rolą technologii, bo technologie mogą zarówno pomagać w inkluzji, jak i, jeśli zostaną zaniedbane, pogłębiać podziały. Przepraszam za taką długą refleksję, ale wydaje mi się, że to jest jakiś minimalny wkład w, w, w rozważania na Państwa konferencji. Przynajmniej już wiecie, co czat myśli. I z wielką przyjemnością otwieram konferencję o tematyce tak wielkiej wagi. Wagi dla, jest to świetny przykład nauki dla społeczeństwa poprzez wszelkie dyscypliny i dla dobrostanu ludzi. Jednocześnie wiem, że będzie też wręczany laur Edyty Stein za doniosłe badania naukowe nad spuścizną Edyty Stein, za szerzenie właśnie humanistycznych wartości wyrastających z filozofii i życiowej postawy, co też bardzo dziś cieszy. A zatem z wielką przyjemnością uważam konferencję za otwartą. Dziękuję bardzo.
Pani rektor, bardzo uprzejmie dziękuję. I dopiero teraz, kiedy konferencja jest otwarta, wśród nas pragnę powitać pana profesora Jerzego Kopanię. I proszę, proszę, abyśmy przeszli do punktu, który dotyczy wręczenia lauru, a panią rektor proszę o zgodę, abym przedstawił pana profesora w krótkiej laudacji. Profesor Jerzy Kopania jest uznanym filozofem i wybitnym autorytetem z zakresu bioetyki. Rozpoczynał swe studia w Wyższej Szkole Ekonomicznej w Poznaniu. Już wówczas zaznaczył swe umiłowanie wolności i za jej wyrażanie oraz udział w wydarzeniach marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku został relegowany z piątego roku studiów i pozbawiony wolności. W wyniku tego studia skończył w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim na Wydziale Filozofii Chrześcijańskiej Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, specjalizując się w filozofii i semiotyce. Odtąd namiętnością pana profesora stała się praca naukowa. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym uzyskał stopień doktora habilitowanego w oparciu o rozprawę zatytułowaną Funkcje poznawcze Descartesa teorii idei. W dwa tysiące czwartym Otrzymał tytuł profesora nauk humanistycznych. Był między innymi dziekanem Wydziału Humanistycznego Białostockiej Filii Uniwersytetu Warszawskiego. Został kierownikiem Katedry Bioetyki i Antropologii Filozoficznej na Wydziale Filologicznym Uniwersytetu w Białymstoku. Był też rektorem Wyższej Szkoły Administracji Publicznej w Białymstoku w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące dwunastego oraz kierownikiem Katedry Filozofii i Kulturoznawstwa na tej uczelni. Wchodził w skład Komitetu Nauk Filozoficznych Polskiej Akademii Nauk. Został też profesorem Białostockiego Wydziału Sztuki Lalkarskiej Akademii Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie. Opublikował kilkadziesiąt prac naukowych, książek i artykułów, przełożył także na język polski dzieła Kartezjusza. Trzeba zwrócić uwagę również na to, że pan profesor Jerzy Kopania był i pozostaje autorytetem w życiu publicznym. Był posłem na Sejm Rzeczpospolitej pierwszej kadencji. Od powstania Centrum Badań imienia Edyty Stein, dalece ponad dwadzieścia lat temu, profesor Jerzy Kopania współpracował z naszym środowiskiem. Dzięki niemu wyraźnie zarysował się nurt dyskusji bioetycznych we współpracy ze środowiskiem medycznym, zwłaszcza cenny w aspekcie codziennej praktyki terapeutycznej. Pan profesor wnosi też nieoceniony wkład w dyskusje dotyczące transhumanizmu. Opublikowane teksty odznaczają się niezwykłą logiką i precyzją, nawet jeśli rozpoczynają się od retorycznej zaczepki. Cytuję. Niniejsze rozważania zapoczątkowane zostały niejako przypadkowo na marginesie lektury artykułu Bogusława Wolniewicza o pojęciu kłamstwa. Jak więc przypadkowe zdania mogą scharakteryzować tego wybitnego humanistę, jakim jest Jerzy Kopania, który wyrasta z najczystszych tradycji arystotelejskiej rzetelności, ale pozostaje wolny od antykwarycznego zacięcia charakterystycznego dla historyków filozofii. Wszystko ma swój początek i koniec. Przed badaniem tego, co nadchodzi, przestrzegali nawet ojcowie Kościoła, sądząc, że to boska i arbitralna sprawa i ludziom nic do tego. Co innego początek, w którego pełnym rozwinięciu, mam nadzieję, przychodzi nam żyć. Choć początek wydaje się dobry, o czym Bóg kilkakrotnie zapewnia w Księdze Rodzaju, to profesor Jerzy Kopania dostrzega przynajmniej potencjalnie, że, cytuję, na ciąg dziejów cywilizacji ludzkiej można spoglądać z różnych punktów widzenia, między innymi można widzieć historię ludzkości jako ciąg usi- usiłowań zwalczania, powstrzymywania, a choćby tylko zmniejszania różnych przejawów zła.
Hmm, no ale bez wykrętów, bowiem, dalej czytam, w dziedzinie zła moralnego jesteśmy jego sprawcami wyłącznymi. Tylko przez człowieka urzeczywistnia się grzech. Dlaczego potrzebujemy Jerzego Kopani? Już dwadzieścia dwa lata temu postawił bowiem takie pytanie. Czy nadejdzie moment, w którym człowiek zapragnie poprzez zmodyfikowanie genotypu, genotypu jednostki osiągnąć to, czego nie udaje się osiągnąć drogą pedagogicznej korekty, wychowawczej perswazji i kary? Naiwnością byłoby sądzić, że się przed tym powstrzymamy. Jak długo trwać będzie nasza scjentystyczna cywilizacja, tak długo rozwijać będziemy wiedzę, zwiększać zakres ludzkiego poznania. A każda wiedza, która ma zastosowanie praktyczne, wcześniej czy później zastosowana będzie. Musi więc nadejść moment, od którego zaczniemy przy pomocy metod biologicznych ukierunkowywać ewolucję moralną osoby ludzkiej. A jeśli ten wyścig o nowego człowieka przegramy, panie profesorze, z protagonistami zła, zdaje się, że drogi powrotnej wówczas już nie będzie. Dlaczego potrzebujemy pana profesora Jerzego Kopani? Gdyż w miejsce nierozumnej pewności zasiewa w nas niepewność. I to w sprawach zasadniczych, zarówno na poziomie przynależności do cywilizacji, jak i zapatrzenia samych w siebie. Tak jest w zdaniach następujących, znowu cytuję. A może nie o tragizmie mówić by tu należało, lecz o schizofrenii Europy chrześcijańskiej. Zapytaliśmy tomy olbrzymie głosząc, zapisaliśmy tomy olbrzymie głosząc, że prawdziwą szczęśliwość człowiek osiągnie dopiero w życiu przyszłym. Tak, jakbyśmy dobrze wiedzieli, że tam naprawdę czeka nas wieczna szczęśliwość. A jednocześnie żądamy, by odkrycia uczonych uczyniły nam życie łatwiejszym, przyjemniejszym i coraz dłuższym. Tak jakbyśmy dobrze wiedzieli, że tam jedynie nicość nas czeka, więc życie doczesne staje się jedyną wartością. Wypowiadamy beztrosko słowa zobowiązujące, nie pomni, że Sokratesowi przyszło za to życiem zapłacić.
Profesorowi Jerzemu Kopani bliska jest myśl chrześcijańska, ale i stoicyzm. Na przykład dewiza Seneki, jak sądzę. Homo sacra res homini. Człowiek jest rzeczą świętą dla człowieka. Chodzi bowiem zasadniczo o dążenie do duchowego i intelektualnego wzrastania, jak wyraził to niegdyś genialny Pico della Mirandola, ucieleśnienie ideału renesansowego humanizmu. Nobis datum est ut vita et moribus eam, quam natura dedit, formam perficiamus. Dane nam jest, byśmy życie, życiem i obyczajami rozwijali postać, którą nam dała natura. Filozof nie jest po to, aby pocieszać. Dodałbym słowo nierozumnie. Dlatego Centrum Badań imienia Edyty Stein i tym samym Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza honoruje dzisiaj pana profesora swym wysokim wyróżnieniem. Wszyscy nosimy w sobie uczucia podziwu i respektu.
Mam wielką przyjemność, że słyszałam pana profesorze, serdecznie gratuluję.
Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję.
Jeszcze dodam, że estetycznie to ładnie. Ładnie. Prawda, jak już coś dostawać, to niech będzie ładnie.
I to jest, albowiem, albowiem jak piękne, to i dobre.
No właśnie.
A
A, tak.
Dziękuję.
jak, a jak dobre, to i tak.
Dlatego właśnie potrzebujemy pana profesora Kopani.
Panie profesorze, proszę przyjąć również ten dyplom uściskiem dłoni, naprawdę z wyrazami wielkiego respektu.
Dzięki serdeczne. O. Dzięki, dzięki serdeczne.
Pragnę zaznaczyć prywatnie, niejako osobiście, że z lektur dzieł pana profesora odnoszę liczne korzyści.
O, jestem, jestem wzruszony. Dzięki serdeczne. Dzięki serdeczne. To ja...
Prosimy, aby pan profesor zabrał głos.
Pani rektor, szanowni państwo, to serdecznie dziękuję za to niesłychanie wysokie wyróżnienie, do którego no, nie czuję się niejako upoważniony. To ono mi się naprawdę nie należy. To prawda, z tej, z tej laudacji, którą pan profesor wygłosił, dowiedziałem się o sobie tyle nowych rzeczy, że być może jakoś tam jest. Jedno, jedno chciałbym może nie tyle uzupełnienie, co wyakcentowanie dodać. Mianowicie pan profesor wspomniał o mojej działalności politycznej. Otóż, proszę państwa, należę do nielicznych osób, które się sprawdziły w polityce. Ja się sprawdziłem w polityce, okazało się, że się zupełnie nie nadaję i zrezygnowałem.
A inni się nie nadają, a działają nadal. I to jest, i to, jest to. I serdecznie dziękuję za, za to wyróżnienie, za ten zaszczyt. Zupełnie szczerze mówię, że nie czuję, abym na to zasłużył. Nie jestem specjalistą od myśli Edyty Stein. Powiem, powiem otwarcie. To, co wiem o niej, czego się dowiedziałem i co zapoczątkowało jakieś moje zainteresowanie myślą Edyty Stein, no to pochodzi od pani Anny, profesor Anny Grzegorczyk. To Ania mi zwróciła uwagę na tę, na tę postać, ale w rezultacie tego, że, że taka była droga poznawania tej postaci i jej myśli, moje spojrzenie jest nakierowane, może nawet bardziej, a o wiele bardziej, nie na myśl filozoficzną, ale na autorkę tej myśli filozoficznej, na osobę. Edyta Stein jawi mi się jako postać filozoficznie tragiczna, pełna wewnętrznej sprzeczności. I dlatego niejako w podziękowaniu za, te, za to, za to wyróżnienie chciałbym do wszystkich, którzy są związani z Centrum Edyty Stein, zwrócić się z takim przesłaniem. Są trzy rzeczy, trzy aspekty działalności myśli filozoficznej i osobowości Edyty Stein, które moim zdaniem powinny być przez kogoś z Państwa opracowane, wydobyte na jaw. Te trzy aspekty są następujące. Po pierwsze, w jakim, w jakim stopniu, w jakiej mierze jej myśl filozoficzna była wynikiem jej doświadczeń osobistych jako kobiety. Ona straciła w pierwszej wojnie światowej człowieka, z którym była bardzo emocjonalnie związana. Potem jej bardzo dziwna relacja z Romanem Ingardenem. Relacja, która jakby oscylowała między filozofią a uczuciem. I nie przemieniła się do końca ani w jedno, ani w drugie. To domaga się wyjaśnienia. Druga, druga kwestia. Edyta Stein była Żydówką. I I poniosła męczeńską śmierć właśnie jako, jako Żydówka. Ale tutaj jest pewien aspekt, który ja odbieram jako niesłychanie bolesny, jako nie tylko tragiczny, ale w pewien sposób przerażająco tragiczny. Kiedyś chciałem o tym napisać w jednym z artykułów, ale Ania mi powiedziała, że nie, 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 nie mam nie rozwijać tej myśli. To ją teraz powiem, może ktoś z Państwa rozwinie. Mianowicie ona uciekała przed, ona uciekała z Niemiec jako Żydówka. Znalazła schronienie w jednym z klasztorów w Holandii. Ale tam ją Niemcy dopadli. Tam ją dopadli, ją wyprowadzili z tego, z tego klasztoru. I tu jest coś przerażającego, proszę Państwa. Ona została wyprowadzona z klasztoru, została doprowadzona do komory gazowej, a te, które miały dać świadectwo prawdzie, zostały. I to jest coś przerażającego, proszę Państwa. To ja nie oceniam. Wyraźnie mówię, ja nie oceniam. Ale jest coś przerażającego w fakcie, że zakon istnieje, zakon y, trwa, tak jakby się nic nie stało. A przecież stała się jakby podwójna tragedia. Tragedia w płaszczyźnie osobistej, zamordowano jedną z sióstr i tragedia w przestrzeni chrześcijańskiej. Oto te, które miały dać świadectwo prawdzie, nie dały tego świadectwa. Powtarzam, nie oceniam. Nie oceniam. Ubolewam nad tragizmem. I trzeci aspekt. Też warto, żeby ktoś to, ktoś to ujął, ktoś, ktoś z Państwa, żeby się tym, żeby się tym zajął. Edyta Stein została kanonizowana. Jest świętą Kościoła katolickiego, jest współpatronką Europy. Ta decyzja wywołała ogromne poruszenie w świecie, w świecie żydowskim. Żydzi argumentowali, że to jest niedopuszczalne, że Edyta Stein zginęła nie jako chrześcijanka, tylko jako Żydówka. Że zginęła nie dlatego, że przyjęła wiarę chrześcijańską, tylko dlatego, że należała do narodu żydowskiego.
I podobno przed śmiercią powiedziała nawet do, do swojej siostry, z którą razem zginęła: idziemy zginąć za nasz naród. I teraz z jednej strony ja widzę wielkość tej postaci jako świętej Kościoła katolickiego. Widzę jej ogromne świadectwo wiary wsparte wielką myślą filozoficzną. Ale z drugiej strony nie mogę do końca odrzucić tej argumentacji żydowskiej, bo ona jest zasadna. Czy to się da ze sobą pogodzić? Drodzy Państwo, powtarzając, że nie czuję się godny tego zaszczytu, no, to, co powiedziałem, potraktujcie Państwo jako przesłanie, które niech będzie moim podziękowaniem. Dziękuję bardzo.